Edyto, na Twoje ręce przypadła jubileuszowa edycja Hotelu Paradise i teraz możesz mi powiedzieć, czy to było trudne zadanie zawodowe dla Ciebie?
To było fantastyczne zawodowe doświadczenie dla mnie i bardzo się cieszę, że miałam okazję poprowadzić 10. jubileuszową edycję, oczywiście 11. również. Natomiast nie ukrywam, że to też była taka propozycja, która spadła na mnie dość niespodziewanie, ale bardzo się cieszę, że ją przyjęłam.
A co było dla Ciebie najtrudniejsze podczas tej podróży na Filipiny?
Podczas samej podróży? To chyba to, że bardzo długo trwała i ja jestem przyzwyczajona do ciągłego podróżowania. Może teraz już modelingowo podróżuję dużo mniej i pamiętam takie swoje loty gdzieś do Japonii czy do Stanów, które gdzieś tam były długie, ale ta podróż na Filipiny była naprawdę długa. Ta powrotna trwała z momentem wyjazdu na lotnisko 27 godzin.
Wow.
Tak, tak, bardzo długa.
No i powiedz mi, co zastałaś na miejscu?
Na miejscu na Filipinach? Dokładnie mam powiedzieć, co zastałam?
No tak, wszystko chcemy wiedzieć.
Zastałam Bartka Łabęckiego, czyli lektora Hotelu Paradise, z kwiatami <laughs> i kartką. Witaj w raju, witaj w domu, witaj u siebie. Także zrobiło mi się bardzo, bardzo, bardzo miło i cała produkcja bardzo pięknie mnie przywitała. Poczułam się właśnie jak u siebie, poczułam się tak swobodnie, więc to była pierwsze, co mnie zastało. Po jakimś tam szybkim ogarnięciu się w miejscu, w którym mieszkałam, pojechałam na plan, zobaczyć plan, jak wygląda dom, hotel uczestników, jak wygląda cały nasz backstage, całe nasze miasteczko i poznałam nasze piękne bibisie. Tak, to wtedy było, to wszystko się działo pierwszego dnia.
Z tymi bibisiami to ja widziałam takie wzruszające kadry, filmiki, to naprawdę łapie za serce, ale ja się skupię na uczestnikach. No jestem ciekawa, jakie wrażenie na tobie wywarły gwiazdy tej 10. edycji. Czy ty byłaś może zaskoczona niektórymi zachowaniami, a może nawet zniesmaczona? Bo wiadomo, są różne emocje.
Powiem szczerze, że też teraz jak oglądam i jak obejrzałam pierwszy odcinek, to trochę go tak oglądałam z takimi bardzo mocno otwartymi oczami, bo się pewnych rzeczy i pewnych zachowań nie spodziewałam. Ja będąc podczas kręcenia programu posiłkuję się skryptem i skrypterzy na bieżąco wszystkie sytuacje opisują. Również na planie w swoim tak zwanym host roomie mam ekrany i mogę wtedy podglądać uczestników. I też no, trzeba pamiętać, że to, co jest pokazane w danym odcinku, to jest wycinek, oczywiście ten najbardziej mięsisty, ale wycinek całego jakby jakiegoś tam okresu, czy to całego dnia, czy jakby momentów takich, wybranie momentów najważniejszych. Natomiast dużo miałam takich zaskoczeń, jakby myślę sobie, kurczę, mocno się to wszystko zaczyna, bardzo jest też tak, no, specyficznie. Natomiast ja też miałam możliwość poznać tych ludzi. To są młodzi, fajni, ciekawi ludzie i to jest też fajne, że przez Podczas trwania całego sezonu ta ich historia będzie ewoluować, będzie się rozwijać, więc widzowie będą też mieli okazję ich zobaczyć z różnych stron. Często będą mieli okazję poznać, dlaczego oni tacy są, dlaczego w pewien sposób się zachowują. To jest, myślę, bardzo fajne.
Bo teraz jesteśmy już po obejrzeniu kilku odcinków i no powiem Ci, że tempo się rozkręca. Jestem ciekawa, co będzie dalej, ale przejdę teraz jeszcze raz do Twojej posady. Jak reagujesz na swój odbiór w sieci? Bo wiadomo, że zastępujesz Klaudię El Dursi. Wiem, że to nie jest łatwe wejść w czyjeś buty, bo wiadomo, że przez tyle sezonów widzowie przyzwyczaili się do jednej postaci.
Ja oczywiście to rozumiem i bardzo szanuję też, no, ciężko jest inaczej myśleć. Klaudia tworzyła Hotel Paradise przez 9 sezonów, prowadziła 9 sezonów w hotelu. Fajne jest na pewno to, że ten wydźwięk tego przekazania pałeczki jest bardzo pozytywny, bo tutaj nikt nikomu niczego nie odebrał, tylko Klaudia jest w ciąży i zastępuje ją w 10., 11. sezonie. Natomiast jest mi przemiło, dostaję bardzo dużo pozytywnych wiadomości od osób, które często nawet nie oglądały programu, a teraz zaczynają oglądać, piszą, że zaczną oglądać ze względu na mnie, co jest dla mnie bardzo, bardzo miłe.
Dzięki Tobie.
Dużo, dużo słów wsparcia i to na pewno jest bardzo budujące. Nie czytam komentarzy pod postami jakby różnych portali. Bardziej się skupiam na moich odbiorcach, na osobach, które gdzieś tam chcą być ze mną. Wiem, że na pewno pojawiają się porównania, na pewno pojawia się jakiś hejt, na pewno jakieś takie komentarze mało pozytywne się również pojawiają, bo kłamałabym, gdybym sobie nie zdawała sprawy, że takie się pojawiają, natomiast nie skupiam się na tym, staram się skupiać na tych pozytywach, na osobach, które gdzieś tam są ze mną i chcą mnie oglądać. Staram się i starałam się przez cały czas pobytów na Filipinach dać siebie jak najwięcej. To był bardzo intensywny czas, ale zawodowo uważam, że taki bardzo produktywny i jestem z siebie naprawdę zadowolona wspólnie z ludźmi, którzy tworzą ten program, którzy są przezdolni. Mam wrażenie, że zrobiliśmy naprawdę kawał dobrej roboty i myślę, że to też zaprocentuje przy okazji kolejnych odcinków i kolejnego sezonu.
A powiedz mi, czy po zapoznaniu się z tym, z czym mierzy się uczestnik, uczestniczki Hotelu Paradise, chciałabyś na przykład, może nie, że chciałabyś, bo już jest na to chyba za późno, ale na przykład widziałabyś się w roli uczestniczki, gdybyś była singielką?
Nigdy w życiu.
A dlaczego właśnie?
<laughs> Pewnie wynika to z mojej osobowości i nie potrafiłabym pewnie funkcjonować w programie i to wymaga bardzo dużo odwagi. Pamiętajmy też, że to są młodzi ludzie, którzy chłoną jak gąbka i to wymaga, myślę, dużej właśnie takiej odwagi i zaciętości, żeby pójść do programu typu Bikini Reality.
w którym jest się obserwowanym 24 godziny na dobę. Natomiast idą tam osoby, które są żądne przygody, które chcą poznać miłość swojego życia albo przyjaźń swojego życia. I to jest fajne, że każdy ma jakieś inne pobudki, dla których tam idzie. Ja zdecydowanie wolę być prowadzącą.
No może też dlatego, że ty już miłość swojego życia poznałaś. Wiemy, że mogłaś liczyć na miejscu na wsparcie swojego partnera. Jak on w ogóle zareagował na przyjęcie to posady właśnie przez ciebie, na tę nową rolę?
Oboje funkcjonujemy w mediach, więc tutaj nie będzie żadnego zaskoczenia, jeśli powiem, że oczywiście dostałam ogrom wsparcia i takie słowa typu oczywiście pakuj się, leć, to jest super, super zawodowa możliwość dla ciebie. Natomiast tak, był też u mnie, ale ponieważ ta cała propozycja padła bardzo nieoczekiwanie i tak właściwie na ostatnią chwilę, on też ma swoje zawodowe zobowiązania, więc mógł przyjechać tylko na kilka dni i to pod koniec mojego pobytu tam. Natomiast tak, był i też uświadczył troszeczkę Filipin i trochę czasu razem spędziliśmy. Później po 6 dniach ja już wracałam do domu, także już teraz jestem sobie w naszej polskiej rzeczywistości. Przywiozłam wam troszeczkę słońca.
Dokładnie, my się staramy tym napawać. A jeszcze mam pytanie dotyczące tej relacji, bo mnie to bardzo ciekawi, tak samo jak naszych czytelników. Czym twój partner skradł twoje serce? Jakimi cechami?
Ja konsekwentnie nie opowiadam o swoim życiu prywatnym i te też rzeczy zachowam dla siebie. Ja też wiem, że tutaj jest duża ciekawość, ale nie mam potrzeby opowiadać o jakichś takich bardzo prywatnych aspektach swojego życia, więc wybaczcie, ale po prostu nie odpowiem.
Musimy to uszanować. Mam jeszcze pytanie dotyczące twojego talentu tanecznego. Czy pamiętasz swoją przygodę w Tańcu z Gwiazdami?
Oczywiście, że pamiętam. Najwspanialsza przygoda życia. Oczywiście równie wspaniała jak też bycie prowadzącą, natomiast Taniec z Gwiazdami <laughs> to była taka przygoda, na którą totalnie się nie pisałam. Przyszła też spontanicznie, jak wszystko w moim zawodowym życiu. Troszeczkę chciałam spełnić marzenie mojej babci, która zawsze mówiła, że chciałaby mnie zobaczyć w tej pięknej sukni na parkiecie, a ja wtedy mówiłam: babciu, co ty opowiadasz? I nie żałuję, to była najwspanialsza przygoda, uwieńczona, zwieńczona złotą kulą kryształową, więc stoi u mnie na komodzie. Zawsze jak na nią patrzę, to przypomina mi się ta piękna droga. Oczywiście Michał Bartkiewicz, który przeprowadził mnie wspaniale przez całą edycję, doprowadził mnie aż do finału. Do tej pory mamy kontakt, do tej pory się przyjaźnimy, kibicujemy sobie nawzajem i myślę, że to jest najfajniejsze, że ja wygrałam nie tam, że program, tylko wygrałam na przykład relację z nim, że gdzieś tam mam go w swoim życiu, cudowny, utalentowany człowiek. No a dla mnie oczywiście przygoda życia kolejna.
Ja zdaję sobie sprawę, że takie przygotowywanie do kolejnych odcinków tańcu jest bardzo trudne, obciążające. Czy dla Ciebie to też było strasznie ciężkie, żeby pogodzić właśnie to życie medialne z tym życiem takim tanecznym? Bo wiele osób na to narzeka, bo ja często właśnie rozmawiam z tymi osobami, które biorą teraz udział w tańcu, no i mówią, że to jest ciężkie.
Miałam o tyle łatwiej, że troszeczkę się wybukowałam ze wszystkich innych zajętości i skupiłam typowo na tańcu, natomiast dla mnie było przede wszystkim fizycznie ciężko. Ja jestem osobą raczej unikającą siłowni, z natury bardzo szczupłą, bałam się kontuzji. Zresztą nasza edycja była specyficzna, bo była pandemiczna. My po drugim odcinku zostaliśmy jakby wstrzymani z emisją programu. I to był moment, kiedy ja doznałam kontuzji żeber, dosyć poważnej. Lekarz powiedział mi, że no pani to powinna leżeć 2 tygodnie. Ja mówię, ale ja jestem w tańcu z gwiazdami. I fajnie, że akurat idealnie się to zbiegło z czasem, kiedy nas zatrzymali, bo ja wtedy doszłam do siebie, zaleczyłam się, bo gdybyśmy pewnie longiem szli w odcinkach, to być może nie dotrwałabym do finału. Natomiast przed w ogóle tym, jak rozpoczął się Taniec z Gwiazdami, zaczęłam chodzić na siłownię i trochę chciałam się wzmocnić mięśniowo. I to mi, myślę, trochę pomogło. Natomiast no, fantastyczna przygoda, a ciało tak szybko zaczyna reagować i tak szybko zaczyna zapamiętywać, że to na pewno zaprocentowało. Ja nauczyłam się tańczyć, bo dotąd nigdy nie miałam styczności z tańcem. Tyle co tam u cioci na imieninach, powiedzmy, czy na jakimś weselu. Natomiast nauczyłam się gdzieś tam profesjonalnie tańczyć, ale co ciekawe, tylko z Michałem, bo to było jakieś magiczne połączenie. Choreografowie mówili, że to jest jakieś magiczne połączenie, że on mnie brał za rękę i ja tańczyłam. On mi puszczał moją rękę i ja momentalnie jakby... Więc wspaniałe, naprawdę wspaniała przygoda.
No to było jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale oczywiście też jesteś pracowitą osobą. Ale na koniec jeszcze przyjdę do tej siłowni. Naprawdę nie chodzisz na siłownię? To co robisz, że tak super wyglądasz?
Ojej, <laughs> no i jeśli powiem, że tak mam, nie przechwalam się, po prostu zawsze byłam szczupła i ma to swoje plusy i swoje minusy właśnie, bo gdzieś tam czuję, że powinnam tę aktywność fizyczną wzmożyć. Ja oczywiście bardzo dużo się ruszam, lubię różne sporty, ale nie lubię takiego stricte planu, idziesz na siłownię, robisz to, to, to i to i zazwyczaj jest to to samo. U mnie cały czas się musi coś zmieniać, więc o ile to musiałby być ktoś, jakiś, myślę, trener, który by mi urozmaicał te zajęcia, to może wtedy tak. Próbowałam różnych rzeczy, pilates, lagri i to zazwyczaj się u mnie kończy tym, że po jakimś miesiącu gdzieś tam mi się nudzi albo mam jakiś zawodowy projekt i potem ciężko jest mi wrócić. No mam to szczęście, że jestem szczupła i w drugą stronę jest mi ciężko przytyć. Natomiast no, też na pewno to sprawia, <laughs> że na tą siłownię mam pod górkę.
Ale tylko pozazdrościć po prostu, bo wiesz, że wiele osób na przykład ćwiczy i nie widzi efektów. No ale też wiadomo, że genetyka no, dużo też robi, prawda?
Na pewno genetyka, moi rodzice zawsze byli bardzo szczupli, natomiast też myślę zdrowe odżywianie, bo nie przesadzam też w tę stronę, jem po prostu to, na co mam ochotę, ale staram się świadomie odżywiać i patrzeć na to, żeby te rzeczy, które gdzieś tam daję swojemu organizmowi, były dobrej jakości, były dobrze zbilansowane, żeby to po prostu mi służyło, bo też już jestem dobrze po 30, więc muszę też dbać o siebie od tej strony wewnętrznej przede wszystkim.
No tak, organizm, nasze ciało to nasza świątynia, trzeba całe życie o to dbać. I na koniec, Edyto, jakbyś mogła zachęcić naszych widzów do oglądania tego hotelu właśnie z Tobą.
Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania 10. edycji Hotelu Paradise, tej jubileuszowej. Myślę, że już po kilku pierwszych odcinkach wiecie, że będzie jeszcze bardziej gorąco i będzie się naprawdę dużo działo, także mam nadzieję, że Wam się spodoba i zapraszam do oglądania.
A my będziemy oczywiście o tym pisali. Do zobaczenia.